Powiem szczerze, że no do tej pory nie udało nam się znaleźć nigdzie większej ściany kinetycznej, większego wideowalla na świecie. Wydaje mi się, że taki obiekt jak Sky Tower w pełni zasługuje na tak wyjątkową oprawę multimedialną. I to, co jest chyba kluczowe, i to Państwo zobaczycie na przestrzeni najbliższych miesięcy, że będziemy Państwa zaskakiwać. Że tego rodzaju nośniki pozwalają na to, żeby w sposób ciągły utrzymywać zainteresowanie gości galerią, żeby w sposób ciągły zadziwiać ich, angażować i wreszcie wykonywać rzeczy, które jeszcze dzisiaj może są nie do pomyślenia, bo cała platforma technologiczna jest tak skonstruowana, żebyśmy jutro mogli zintegrować to z iPadami, żebyśmy mogli to zintegrować chociażby z mediami, z telefonami komórkowymi, żebyśmy mogli zintegrować to z mediami społecznościowymi, a więc w sposób ciągły wchodzić w coraz bardziej zaawansowaną interakcję z naszym użytkownikiem. No i oczywiście skłaniać go do tego, żeby świetnie bawił się w Sky Towerze i żeby odwiedzał galerię. Wystarczy stanąć przed ścianą, by wcielić się na przykład w rolę pilota i pokierować samolotem przez niebo. Wydaje nam się, że szczególnie dla najmłodszych użytkowników tej galerii będzie to nieprawdopodobna frajda. Znowu oczywiście ściana reaguje i zaprasza nas do wejścia w głębszą interakcję. Wystarczy unieść rękę, aby znowu za pomocą gestów na przykład poznać drużyny, które biorą udział w Euro. Przesuwając się kawałek dalej, myślę, że to będzie pewnie hit akurat tego tematu. No, większość z nas pewnie marzyła na pewnym etapie, żeby zmierzyć się z jakimś dobrym bramkarzem. No i oczywiście ściana na to pozwala. System jest na tyle precyzyjny, że ocenia zarówno kierunek ruchu piłki, jak i siłę uderzenia, więc nie dzieje się to na randomie, ale jest to faktycznie system, który jest w pełni zaawansowany technologicznie i pozwala nam się sprawdzić. No oczywiście nie tylko chodzi o to, żeby bronić, nie tylko chodzi o to, żeby strzelać, ale element treningowy też jest niezmiernie istotny, tak więc pewien element dryblingu i pewnej wprawy jest konieczny. Tak więc wydaje nam się, że zarówno młodszym, jak i nieco starszym zapaleńcom piłkarskim będziemy w stanie zaoferować bardzo kompletną ścieżkę od treningu, aż od informacji właściwie, aż poprzez trening, aż po szansę na to, by spróbować swoich sił w kontakcie z wirtualnym przeciwnikiem.